Dzień dobry Państwu, Paweł Pilarczyk, oto kolejny odcinek programu ITbiznes o nowych technologiach w biznesie. Drodzy Państwo, jak wiemy, trwająca w tym momencie wojna w Ukrainie będzie miała bardzo duży wpływ na ogólnoświatową gospodarkę. Niestety będzie miała również wpływ na całą branżę elektroniki konsumenckiej. W ubiegłym tygodniu prezes S M I C, czyli Zhao Haijun, spotkał się ze swoimi inwestorami. S M I C to jest taki tajwański, czy to, czy to jest chiński odpowiednik tajwańskiego T S M C, czyli największy w Chinach producent układów półprzewodnikowych. Zhao ocenił, że wojna w Ukrainie oraz lockdowny, które są spowodowane oczy-, oczywiście przez COVID, znacznie zmniejszą popyt na elektronikę użytkową, a także na sprzęt gospodarstwa domowego. W związku z tym tacy producenci układów półprzewodnikowych jak S M I C, ale także oczywiście inni, czyli T S M C, czy na przykład Samsung albo Intel, będą musieli wprowadzić odpowiednie korekty na zam-, na zamówienia na układy scalone. Zgodnie z szacunkami Zhao w tym roku zostanie sprze-, zostanie sprzedanych nawet dwieście milionów smartfonów mniej niż pierwotnie planowano. I głównie są to smartfony, które są produkowane właśnie w Chinach, między innymi właśnie z komponentami pochodzącymi z fabryk S M I C. Natomiast Zhao uspokoił swoich in-, swoich inwestorów, zapełni, zapewnił ich, że S M I C pracuje w tym momencie na sto procent swoich możliwości. Producent przerzucił w tej chwili wszystkie swoje moce produkcyjne na układy dla samochodów, ponieważ jak wiemy również samochody cierpią na niedoborach układów elektronicznych, ale także do przemysłu albo do urządzeń do wytwarzania zielonej energii. S M I C ma najważniejsze swoje zakłady na terenie Szanghaju i tam w Szanghaju trwają w tym momencie cały czas jeszcze lockdowny związane z ko-, z kowidem dziewiętnaście. I Zhao ocenił, że ta sytuacja, która w tym momencie ma miejsce, będzie jeszcze niestety przynajmniej trwała na pewno ten kwartał, najprawdopodobniej również kolejny i być może jeszcze następny. Tak więc jeszcze ta sytuacja, gdy b-, mamy problemy z dostępnością układów półprzewodnikowych, będzie się jeszcze przez jakiś czas utrzymywała. Ale problem z dostępnością układów scalonych niestety wpłynie również na ich ceny. Najwięksi takich, te, producenci takich układów półprzewodnikowych, czyli tacy jak T S M C albo na przykład koreański Samsung, planują już znaczące inwestycje w nowe fabryki, tak żeby po prostu zwiększyć produkcję układów półprzewodnikowych, ale to oznacza, że będą musiały również podnieść ceny swoich układów półprzewodnikowych. T S M C właśnie poinformował swoich klientów, że planuje wprowadzenie podwyżek na układy półprzewodnikowe. Te podwyżki mają sięgać nawet ośmiu procent w przypadku najnowszych układów, a przynajmniej pięć procent w przypadku tych układów starszych i nowy cennik będzie obo-, obowiązywał już od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. T S M C oczywiście tłumaczy te podwyżki koniecznością przeprowadzenia odpowiednich inwestycji. Firma zaplanowała, że do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zainwestuje aż sto miliardów dolarów w nowe fabryki układów scalonych, z czego przynajmniej czterdzieści miliardów zainwestuje tylko w tym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Natomiast jeszcze wyższe podwyżki zaplanował Samsung. Samsung przekazał, że, że te podwyżki w jego przypadku wyniosą nawet dwadzieścia procent, a starsze układy przynajmniej, podrożeją przynajmniej o piętnaście procent. Natomiast zapotrzebowanie na układy scalone w tym momencie jest tak duże, o czym doskonale wiemy i o czym ja wielokrotnie opowiadam w moim programie, że producenci takich, takich układów półprzewodnikowych mogą tak naprawdę ceny ustalać praktycznie dobrowolnie i wiadomo, że czy dowolnie. Mogą ustalać dowolnie, ponieważ wiemy, że nieważne jakie będą ceny, ze względu na to zapotrzebowanie na pewno znajdą zbyt na te układy i na pewno znajdą się klienci, którzy będą gotowi zapłacić, no może nie każdą cenę oczywiście, ale na pewno wyższe ceny niż w, ty, niż w tym momencie bardzo wielu producentów czy elektroniki użytkowej, czy właśnie wspomnianych przeze mnie samochodów będą gotowi zapłacić za, za takie układy scalone, a to oznacza, że te ceny wyższe samych komponentów niestety wpłyną na końcowe produkty, czyli odczujemy te wyższe ceny niestety wszyscy. A bieżącą sytuację z układami scalonymi odczuwają wszyscy, nie tylko oczywiście konsumenci, ale także producenci, a w szczególności ci najwięksi na świecie producenci, na przykład elektroniki użytkowej czy chociażby smartfonów. W tym momencie chciałbym akurat opowiedzieć o firmie Apple. Jak wygląda sytuacja właśnie firmy Apple związana z niedoborem układów scalonych. Mianowicie Tim Cook ogłosił, że tylko w tym kwartale firma przez niedobory układów scalonych straci przynajmniej osiem miliardów dolarów. Znacznie to wpłynęło również na wycenę samej firmy Apple. Jeszcze na początku stycznia Apple osiągnęła magiczny poziom trzech bilionów dolarów. To, to oznacza, że to była pierwsza taka firma, która przekroczyła wycenę na poziomie trzech bilionów dolarów. No i oczywiście była to największa, najbardziej, czy naj, naj, najbardziej wartościowa firma na całym świecie, niezależnie od branży. Natomiast w ciągu kilku miesięcy wycena firmy Apple spadła już o blisko dwadzieścia procent. W tym momencie jest ona warta nieco ponad dwa przecinek cztery biliona dolarów. A to oznacza, że oczywiście nie jest już najdroższą firmą, ponieważ została wyprzedzona przez saudyjskiego potentata naftowego, czyli Saudi Aramco, który w tym momencie jest wart dwa przecinek czterdzieści trzy biliona dolarów. Chciałbym jeszcze powrócić do bardzo ciekawego tematu, czyli do konferencji firmy Western Digital, o której opowiadałem w poprzednim odcinku mojego programu, ponieważ tam padło bardzo dużo interesujących danych. Ja część z tych danych już Państwu przytoczyłem w poprzednim odcinku mojego programu, natomiast dzisiaj chciałbym jeszcze nawiązać do jednej informacji, która zwróciła moją szczególną uwagę, a mianowicie informacja dotycząca tego, jak dużo ludzkość generuje danych. Większość tych danych oczywiście jest przechowywana dzisiaj w chmurze, to oznacza też, to, to pokazuje też, jak duża jest skala problemu, z jakimi muszą sobie radzić dostawcy usług chmurowych. Szacuje się, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku ludzkość wygeneruje danych, które będą zajmowały około dwustu zetabajtów.
I teraz, żeby Państwu dać pojęcie, ile to jest dwieście zetabajtów. Jeden zetabajt to jest tysiąc eksabajtów. Oczywiście w terminologii informatycznej tu się stosuje nie okrągły tysiąc, tylko to jest tysiąc dwadzieścia cztery, ale ja będę tutaj mówił tysiąc tak, żeby nam było po prostu prościej sobie wyobrażać te, te liczby. Czyli jeden zetabajt to jest tysiąc eksabajtów, jeden eksabajt to jest tysiąc petabajtów, jeden petabajt to jest tysiąc terabajtów, jeden terabajt to jest oczywiście tysiąc gigabajtów. To oznacza, że jeden zetabajt to jest miliard terabajtów albo na przykład bilion gigabajtów. Czyli wartości mamy rzeczywiście tutaj olbrzymie, zwłaszcza jeżeli pomyślimy sobie, że właśnie już za kilka lat, już za te trzy lata wygenerujemy w sumie na Ziemi e, około dwustu zetabajtów. I teraz oczywiście skąd się bierze ta tak duża ilość danych? No wiadomo, że wynika to głównie z tej liczby urządzeń, które są w stanie generować dane. To są komputery, to są smartfony, to są serwery. Takich urządzeń już w tym momencie na całym świecie jest około siedmiu miliardów, czyli siedem miliardów urządzeń generuje teraz dane, które muszą być gdzieś przechowane właśnie głównie w chmurze. Ale co ciekawe, tylko w tym roku ta liczba powiększy się o kolejne przeszło dwa miliardy. To też pokazuje, jak szybko zwiększa się ta liczba urządzeń, które, które są w stanie i generować, i oczywiście, równie, i oczywiście zapisywać także dane. To oznacza, że ta liczba danych będzie ogromnym wyzwaniem dla wszystkich dostawców usług chmurowych, a przede wszystkim tak zwanych hiperskalerów, czyli tych dostawców największych, takich jak Amazon, Microsoft czy chociażby Google. I teraz jak zastanowimy się, skąd się te dane tak naprawdę biorą, gdzie akurat najwięcej tutaj tych danych. Oczywiście bardzo duże ma tutaj znaczenie generowane wideo. Przykładowo na YouTube'a w tym momencie każdej minuty użytkownicy wysyłają około pięciuset godzin materiału wideo. I teraz, żeby mieć jakieś pojęcie, ile to jest mniej więcej jedna godzina materiału wideo, w rozdzielczości cztery K taka jedna godzina materiału wideo zajmuje około czterdziestu gigabajtów. To oznacza, że w, na minutę, w każdej minuty na YouTubie przybywa dwadzieścia terabajtów danych. Ogromnej ilości, zwłaszcza jak pomyślimy sobie, ile mamy, w jakiej, jakiej wielkości mamy nośnik w naszym komputerze. Ale oczywiście tutaj nie, nie tylko i wyłącznie treści wideo zajmują tak dużo danych. To są wszelkie rodzaje baz, baz danych, zwłaszcza takie bazy nieustrukturyzowane, czyli bazy big data. Dlate, dlatego teraz ogromnym wyzwaniem, który stoi teraz przed, przed producentami, będzie stworzenie odpowiednich nośników danych, które będą w stanie przechowywać te dane, przechowywać te dane bezpiecznie, zapewniać odpowiedni dostęp do tych danych, szybki dostęp do, do takich danych. No i tutaj oczywiście będą wspierane w tym wypadku ten, ten dostęp do tych danych, czy możliwość odczytywania tych danych będzie wspierana również przez algorytmy sztucznej inteligencji, które usprawnią odczytywanie wszystkich informacji zapisywanych właśnie czy na dyskach twardych, czy na nośnikach S S D.
A teraz przenosimy się na chwilę do Chin. Mianowicie Chiny przygotowują się na potencjalne sankcje. Ja o tych Chinach już opowiadałem w którymś z odcinków mojego programu. Opowiadałem, że Chiny planują inwazję na Tajwan. Natomiast ta inwazja na Tajwan, analogicznie jak w przypadku inwazji rosyjskiej na Ukrainę, spowoduje, że Chiny zostaną obłożone sankcjami przez cały zachodni świat, czy przez Europę, czy przez Stany. Na pewno te kraje nałożą podobne sankcje, jak zosta-, jakie zostały nałożone na Rosję. Niestety oznacza to, że Chiny mają tą świadomość, że tego typu sankcje mogą ich spotkać i już przygotowują się na tego typu sankcje. W tym momencie akurat chiński rząd nakazał wszystkim agencjom rządowym i współpracującym korporacjom wymianę komputerów na chińskie odpowiedniki. To oznacza, że mają być to komputery, które nie tylko będą miały chińskie komponenty, ale również chińskie systemy operacyjne. Jest to duża operacja, ponieważ chodzi przy, o przynajmniej pięćdziesiąt milionów komputerów. W proces będą zaangażowani kluczowi chińscy producenci układów i półprzewodnikowych, i oprogramowania, tacy jak chociażby Huawei czy Lenovo. W przypadku Lenovo wiemy, że akurat firma korzysta z zachodnich komponentów, z zachodnich procesorów, czy Intela, czy A M D, ale również Lenovo zainwestowało w, we własny dział produkowania układów półprzewodnikowych, czyli będzie w stanie dostarczyć takie w pełni chińskie komputery dla chińskich agencji rządowych. I na koniec jeszcze szybka informacja na temat ciekawego badania, które przeprowadziła firma ClickMeeting we współpracy z SentiOne. Przeanalizowano mianowicie wzmianki na temat marek laptopów, o jakich bardzo najczęściej mówią internauci w internecie. Przeanalizowano pierwszy kwartał tego roku, czyli od początku stycznia do trzydziestego pierwszego marca i okazuje się, że najwięcej wzmianek w internecie pojawiło się na temat Lenovo. Była, była to liczba wzmianek, która dotarła do osiem przecinek dziewięć miliona osób. Na drugim miejscu było to Apple, na trzecim, co ciekawe, Microsoft, który w rzeczywistości nie jest chyba tak bardzo popularny jak te dwie wymienione firmy. A kolejne pozycje to Acer cztery przecinek dwadzieścia dziewięć miliona i Asus cztery przecinek dwadzieścia siedem miliona. Podkreślam, że są to wzmianki w internecie, a nie sprzedaż realna tych komputerów. Natomiast taka ciekawostka, którą pomyślałem, że się z Państwem dzisiaj jeszcze podzielę w moim programie. Drodzy Państwo, teraz zapraszam na krótką przerwę, a po przerwie pokażę Wam najnowszego smartfona, który właśnie trafił do sprzedaży na polscy, na polski rynek. Dziękuję bardzo, do zobaczenia za chwilkę.